Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę kurczaki z inkubatora. Tutaj jeszcze zostało parę jaj. Tam są jeszcze inne, bo one są podzielane na rasy. I tu jeszcze moich właśnie trzy zostały. A tutaj mam kurczaki właśnie moje, co się wykluły wczoraj. I tu mam na przykład rasowe czubatki polskie, dwie. Tu jest jedna i gdzieś tu jeszcze była druga. O, tu jest schowana. Ale na razie sobie siedzą w takim małym i zaraz będę je przekładać do większego. Tutaj jest takie duże, uszykowane już. Tu jest oddzielone, żeby się rasy nie mieszały. No i one na razie siedzą właśnie w takim małym. I tu jest taki ładny jeden. Dzisiaj w nocy się wykluł. Ładny ma kolor taki. I tu jest jeszcze mieszanka z czubatką. To już je wyjęłam z tego pudełka. Teraz będę je przekładać do tego większego. Przełożyłam je już do tego większego kartonu. I to przez noc jeszcze wylęgło się kolejne parę kurczaków. I tutaj już są trzy. Są rasowe. Pokażę wam je z bliska jakoś. Tu jest ten. Ten taki ciemniejszy. I tu jeszcze taki leży. I on jest taki czarny. No jeszcze kilka zostało w inkubatorze. Tutaj jest parę. Tutaj w rogu kolejne. No jeszcze po drugiej stronie jest jeden. No więc zostało tutaj jeszcze 7 jaj. Pewnie potem się wyklują jeszcze, bo widzę, że są nadkłute niektóre. Jest kolejny dzień i już wszystkie kurczaki się wykluły. I teraz wam pokażę wszystkie. To tu są takie, jak widzicie. I tu po drugiej stronie są takie. No i to by było na tyle w tym odcinku.